No i tu się kończy moja podróż przy tych kamieniach, bo już dalej jest płot tam w tych krzaczajach. Nie wiem, czy go widać ten płot, czy go nie widać. A tam widać takie słupki, tu płot. Dalej już się nie da, więc tutaj podróż kończymy. Ale i tak jest przepięknie. Ha, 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 ha. Tam jakąś łódeczkę widać z daleka. Ja ją widzę oczami, ale na telefonie chyba jej nie widać. Nie wiem, czy widać ją, czy nie widać. No i co, no fajny plener, nie? Fajny plener. Fajna miejscówka. Jeszcze wam pokażę. Tu jeszcze przez wodę są jakieś różne fajnie powyrzeźbiane kamyszki. Jakby było lato ciepło, takie kamyszki można sobie do doniczki fajne powybierać stąd. Do domu, żeby ustroić, bo jest naprawdę tego mnóstwo tutaj, jak widać. Tak więc troszkę tego jest. Fajne kamienie powyrzeźbiane przez wodę. To więc byłoby co wy-, wybierać sobie do doniczki. Mówię tak, jak nie wiem, jakieś tam jako ozdoba. O, tu jaki fajny kamień wyrzeźbiony przez wodę jako ozdoba. Nie no, jest pięknie, nie? Tam jest taki most, musiałem przez taki most tam przejść, bo tu gdzie ta dróżka. Ale naprawdę widok jest przepiękny. Tu sobie ktoś z psem chodzi. Naprawdę miejscówka godna polecenia. Może nie o tej porze roku, bo jest strasznie zimno, ale latem to tu jest baja. Jak mówię, fajne kamienie i fajny widok. No to nic, tyle by było na dzisiaj. Moi drodzy widzowie. Elegancko, zacnie, piękna miejscowa, polecam. Mówię, może nie o tej porze roku, ale nawet o tej porze roku dla mnie jest tutaj przepięknie słońce wychodzące za drzew. Przecudny widok. Naprawdę, tam mówię, jakaś tam żaglówka mknie gdzieś tam w oddali. Tylko nie wiem, czy ją widać na telefonie. Gołym okiem ja ją widzę, nie? Ale wy na telefonie może i tam nie widzicie, ja ją widzę. Oto tyle, moi drodzy. Życzę wam miłego weekendu. Odpoczywajcie sobie, relaksujcie się, bo wiadomo, od poniedziałku Polska Ludowa i wszystko zaczyna się od nowa. Pozdrowienia.